Jest rok 1670. Miałem szczęście urodzić się szlachcicem w Polsce, najpotężniejszym państwie na świecie. Osiągnęliśmy najwyższy etap rozwoju jako ludzkość i nic więcej się już nie zdarzy. No bo i co? Chciałbym, żeby moi chłopi uwierzyli w siebie.
W jaki sposób?
No.
Wszystkich nas czeka katastrofa.
Boże! To kara za wynalezienie teleskopu i podglądanie Pana Boga.
Możliwe, że w naszej wsi pojawiła się poważna choroba.
Leworęczność?
Nie, nie, Mańkuta wygnaliśmy odpowiednio wcześnie i się nie zagnieździło.
Ja się nazywam Bogdan.
Nazywam się Maciej.
Polska dla Polaków.
Pochodzę z Litwy.
I Litwinów.
Bogdan, co zaczyna się na ży i po cichu włada Polską?
Przyjechałem do wsi Adamczycha w ramach wymiany chłopskiej Erasmus.
Żydzi.
Żyto.
Wpadasz może dzisiaj na tańce?
Wyjdziesz za syna magnata. Bez dyskusji.
Po moim trupie!
Po twarz! Po twarz! Po twarz! Po twarz.
Ludzie, obudźcie się, jest XVII wiek.
Wspaniałe czasy, żeby być kobietą.
Bóg, honor, ojczyzna. To trzy najczęstsze przyczyny zgonów polskich szlachciców.
Jedna osoba była przeciw, koniec tematu. Mamy demokrację.
Pomyślę o tobie, jak będę ją chędożył.
To nie jest problem, ale niestety będziemy musieli cię zabić. Dlatego staram się cieszyć tym, co mam. Bo w końcu gdzieś tam na świecie dzieci głodują. O, na przykład tutaj. Dzieci chłopów. Biedne, głodne dzieciaczki. A właśnie. Obiad.